Więc kochani, e, słuchajcie, wróciłam właśnie do domu, byłam jakoś dwa tygodnie w trasie. Um, I trochę tutaj jest syf. Tak wygląda mój pokój. Jest syf, doszły, doszła mi szafa w końcu, także będę mogła schować wszystkie ciuchy. I doszło mi biurko. No, widzicie, mój pies też tutaj coś mi pogryzł, także no czeka mnie dużo sprzątania. No, ale, ale, ale fajnie. <laughs> Dobrze, że już są jakieś rzeczy. Więc jestem, kochani, w trakcie sprzątania. Um, prezentuję się to w ten sposób. Jest już troszeczkę lepiej. Wiem, że tego nie widać. Zaraz wam pokażę. Ogólnie e, byłam teraz w Łodzi. Ogólnie jakoś dwa tygodnie byłam w podróży. Mm, najpierw gdzieś tam byłam na Śląsku, na jakichś ogniskach w tipi. Spałam pierwszy raz w życiu, także było cudownie. No i pojechałam do Łodzi. Ostatecznie na cztery dni. E, Harvey, co ty tam masz? Zostaw mi to. Co ty moją gąbeczkę jesz? Ej! Co ty jesz? A nie, to tylko kartonik. Chodź, idź mi się spokojnie na razie. Idź, idź, bo tu jest taki bajzel, że jak coś zjesz, to będziesz mi żigą. E, no i słuchajcie, byłam tam i ja w ogóle teraz nie myłam jakoś z tydzień, półtora włosów. E, z tego co pamiętam. No, z tydzień będzie już dobrze, no, będzie z tydzień. E, no i nie czesałam w ogóle, będąc w Łodzi, tych włosów, bo nie wzięłam sobie grzebienia. No i w sumie nie było mi to nawet potrzebne, bo czesałam sobie tylko w, e, rękami. To było wystarczające. E, no i sobie dałam olejek właśnie i chyba jutro je umyję, zobaczymy. Jeszcze jutro idę na y, oczyszczanie wodorowe twarzy, bo kupiłam sobie gdzieś tam w grudniu y, dwa pakiety i byłam już na jednym i coś to tam dało. No i idę jutro jeszcze, byłam opłacona, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja zabieram się, kochani, za sprzątanie. Ja mam, kochani, w ogóle chipsy takie naturalne, bez wzmacniaczy smaku. Dawno nie jadłam chipsów, więc postanowiłam, że sobie zjem. Tutaj mam szałwię, jakieś wegańskie jedzonko. W sensie Raffaello akurat nie, to, to jest prezent, który dostałam od mojego taty teraz na gwiazdkę. E, tutaj mam jakiś liść laurowy, Palo Santo, tylko to Palo Santo jest takiej słabej jakości, że nie polecam. Tutaj w ogóle dostałam, będąc, w ogóle grałam taki koncert, można powiedzieć, przed stu trzydziestoma osobami na bębnach i śpiewałam. I dostałam winko grzane, bardzo fajnie. Jestem ciekawa, jak smakuje, nie wiem, czy w ogóle się go napiję kiedyś. No i tak, tutaj mam jeszcze, kochani, tutaj mi koleżanka napisała różne, różne rzeczy o oczyszczaniu energii seksualnej i to, co sobie mam kupić. Jakiś młody jęczmień, chlorella, spirulina, takie wszystkie najważniejsze rzeczy, które są nam potrzebne ogólnie do funkcjonowania, żeby, żeby fajnie się nam funkcjonowało. Tutaj umieściłam takie rzeczy trochę spirytualistyczne, można powiedzieć. Gdzieś tutaj mam właśnie to Palo Santo, jakieś świeczki, jakieś kamienie, tutaj mam kamienie.
Mm, tutaj mam mm, moje, moje, moje proszki jakieś. Y, tutaj mam runy, których nie używam, bo jedną zgubiłam. E, tutaj mam mm, Paczula Erotic, y, te kadzidełka, ale ich też nie polecam generalnie, bo to są schema. Generalnie ta firma mm, ma bardzo tanie te kadzidełka, ale one są bardzo słabej jakości. Jeżeli już je palić, to na pewno nie w zamkniętym pomieszczeniu, bo są po prostu szkodliwe, mm, z tego co słyszałam. I patrzcie, w ogóle będąc w Łodzi dostałam od mojego kolegi flet. Dostałam flecik, bo akurat chcę zacząć za niedługo, upsi, chcę zacząć za niedługo grać. Nie tylko na flecie, ale ogólnie na instrumentach w tym roku, żeby się, się jeszcze bardziej rozwijać w każdą stronę, także tutaj mam. A tutaj leży mój bęben, kochani, także no i no jest tutaj wszystko generalnie, wszystko tu mam. Mm. Także no, jest dobrze.
Two hours later.
Dobra, kochani, udało mi się ogarnąć. To jest dwudziesta trzecia czterdzieści trzy, więc będę za niedługo już szła spać. Słuchajcie, tutaj sobie dałam w ogóle jakieś jedzonko, które mam. Dostałam jakieś czekolady, takie super mega, chyba dziewięćdziesiąt procent kakao, także fajnie. Mm. I teraz tak, tutaj mam jeszcze parę rzeczy, które muszę po prostu schować. E, tutaj mam lewatywę, którą właśnie będę robić, tylko nie wiem, czy dzisiaj, chyba jutro z rana ją zrobię. Mm, no, tutaj właśnie też jest prezent, który dostałam od mojego taty, także dostałam właśnie na gwiazdkę e, gąbeczki i, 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 i to, co wam wcześniej pokazywałam. Zrobiłam porządek. E, słuchajcie, tylko że tutaj coś jest nie tak. To jest moje łóżko. Bo tutaj już pomijam to, że tego nie włożyłam dobrze. Ym. Aha, bo w sumie jak tutaj wystaje, to jak to trochę tam dam, to może to nie będzie tak, bo wiecie, chodzi o to, że po prostu no trochę, trochę to odstaje, nie? <laughs> Jakby, nie wiem, jak wam to pokazać, ale no jak dam kołderkę, to może będzie inaczej to troszeczkę wyglądać. No, tutaj mam jeszcze na jedną poduszkę, ale nie mam jeszcze poduszki. No, tutaj sobie, kochani, ustawiłam taki, nie wiem, można powiedzieć mini ołtarzyk, jakkolwiek to, to nazwać. Ja tutaj mam dwie świece z wosku pszczelego. Tutaj właśnie mam karteczkę na temat wosku pszczelego. No i co? Tutaj mam wszystko poukładane w szafeczkach. Myślę, że spoko, tylko że jeszcze nie mam w ogóle krzesła, ale to myślę, że na dniach się zmontuję. Zobaczcie, tutaj sobie zawiesiłam taki, o, presim, taki miałam kiedyś u siebie w domu i sobie tu zawiesiłam. Także no, ja będę chciała spać. Widzimy się jutro. Tyryp, typ, tym, tyrym. Tyryryryryrym.
Jak to cudownie jest, kochani, czesać pieska w zimę. Jestem cała w tych włosach. Parę takich kłębków wielkich, kurczę, nazbierałam. Bardzo się leni mi teraz. Ma prawie dwa lata. Tak, i to jest taki mały dzikus. Chodź, chodź, idziemy. Chodź, raz, no. Idziemy, idziemy. Tak, do boju. Do boju, kowboju, lecimy! Pięknie. No tak, jestem piękny piesek. Zobaczcie, jak dostojnie stoi. Wypatruję. Harvey, co tam widzisz? Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj właśnie robię sobie porządki. Znalazłam taką skrzyneczkę, w której mam różne rzeczy. Ja trochę porobiłam porządków też z jakimiś takimi plastycznymi rzeczami, które dostałam w ciągu ostatnich paru miesięcy. No i co, witajcie. Jak tam u Was dzień mija? Jutro jadę nad jezioro. Jak wiecie lub nie wiecie, rzuciłam szkołę i zaczęłam podróżować, odnajdywać siebie bardziej i szukać tego, co chcę robić tak naprawdę w tym życiu. I co Wam mogę powiedzieć, że jutro będzie wyjątkowy dzień, ponieważ to będzie pierwszy raz, kiedy zabiorę na taką wycieczkę mojego psa. Mój pies ma niecałe dwa lata, jest dosyć, jest taki średni piesek, nie jest rasowy, wygląda troszeczkę jak owczarek niemiecki. No i co, tam będzie dużo piesków, dużo ludzi. Um, także no jestem ciekawa, co się będzie działo. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać. To będzie jego pierwsza podróż ze mną tak daleko. Um, także no zobaczymy, bo, bo to będzie też taki test sprawdzający nas, jak sobie będziemy razem radzić, no bo jak wiecie, ja chcę podróżować z moim psem, e, przynajmniej tam, gdzie będę czuła, że go, żeby go wziąć. No więc to będzie taka dla niego próba. E, Okej. Okay. W każdym bądź razie e, ja tutaj mam naprawdę sporo rzeczy. Kupiłam dzisiaj, właśnie, może zacznę od tego, że ja Wam pokażę, co ja kupiłam dzisiaj. A potem przejdę do tego, co ja tutaj w ogóle robię. Mm, więc tak, już Wam pokazuję. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, dobrze słychać. Widzę, że co jakiś czas jest takie prześwietlenie i potem znowu jest ok. No dobra. W każdym razie, kochani, byłam w sklepie w Katowicach i w ogóle jak ja tam weszłam, to po prostu rozwaliło mi czaszkę. Takie rzeczy tam były, że łopierunie. Kupiłam to w Lukach. To jest taki właśnie, można powiedzieć, sklep, gdzie znajdziecie wszystkie takie spirytualistyczne rzeczy, kamienie, kominki. Jest taki kominek, on jest naprawdę przepiękny. On ma takie, to jest takie, zobaczcie, um, takie wydłubane, można powiedzieć. Jeszcze kupiłam podstawkę na kadzidełka, bo moja mama krzyczy, że tak po prostu stawiam i, i, i nie, nie, bo nowe meble. No i tak, mamusiu, masz rację. Dlatego zaopatrzyłam się w to. Nie było drogie, bo to chyba kosztowało niecałe pięć złotych. Także myślę, że spoko cena. Eee, No i co? Aha, kupiłam kołderkę dla, dla dziecka, ale tak naprawdę dla mojego psa, żeby, żeby jutro mu ją dać do auta, do mojego znajomego, który po mnie przyjedzie z Zakopanego ze swoją dziewczyną i żeby mógł sobie na tym leżeć. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam mu taką zabaweczkę, żeby miał tam się bawić, tylko jestem ciekawa, czy on jakby uzna tą zabawkę za swoją i będzie, gdzieś będzie się chciał dzielić, czy może będzie się chciał dzielić z tymi innymi pieskami. Mam nadzieję, że ta druga opcja. Jak nie, no to e, trudno. Um, I co jeszcze kupiłam, kochani? Już wam pokazuję. Kupiłam jeszcze gumeczki, bo stwierdziłam, że... Bo ja byłam łysa ogólnie. I, I to są włosy, które mi odrosły. No i teraz w sumie mam te włosy, ale w ogóle żadnych fryzur nie robię. A fajnie by było coś zmontować sobie. Więc jeśli macie pomysły na jakieś fajne fryzurki, to możecie mi pisać. I jako że jedna z widzek powiedziała mi, że chciałaby, żebym poleciła jakieś książki, a że ja przeczytałam w swoim życiu no naprawdę dosyć sporo książek różnego rodzaju, to postanowiłam, że będę pokazywała Wam trzy książki warte przeczytania na jeden odcinek. Dobrze, więc zaczynamy. Słuchajcie mnie, jeśli chcecie lub nie. <laughs> Mogę Wam polecić książkę, którą przeczytałam jakoś rok temu. Jest to program całkowitego oczyszczania organizmu. To jest książka w ogóle mojej babci. Kuracja usuwająca toksyny, oczyszczenie umysłu, zdrowe relacje międzyludzkie. To jest Jane e, Scrivener, Scrivener, nie wiem jak to się wymawia. Aczkolwiek mm, jest to książka, która bardzo też mi mm, po prostu rozjaśniła mi mm, parę rzeczy, parę kwestii. I, I też fajnie mi się z nią wprowadzało do tego zdrowego trybu życia, odżywiania i w ogóle zmiany, zmiany lifestyle'u mojego. Jest króciutka, w sensie króciutka, ile ona ma? Może z dwieście niecałe, no dwieście stron ma. Czyta się ją bardzo przyjemnie, jeżeli się jest zainteresowanym polepszeniem kondycji swoich paznokci, włosów, skóry, cery, tak, samopoczucia, czy właśnie relacji z sobą i innym człowiekiem. To jest to bardzo fajna książka. Jestem pewna, że jest setki innych tego typu książek, dlatego nie mówię, że tylko tą polecam, ale szukajcie takich rzeczy, bo fajnie jest wiedzieć. Fajnie jest po prostu wiedzieć, a, a nie mm, robić, robić research po prostu, tak? Bo, bo, bo dobrze jest wiedzieć i próbować przede wszystkim tych rzeczy, które czujemy na przykład. Różne listy kontrolne, tutaj są też różne zabiegi, które warto wykonać, masaże, peelingi, takie różne fajne rzeczy, które mnie bardzo zainspirowały do tego, jak mam dbać o siebie. Tak więc to Wam mogę polecić. Kolejną książką, którą chcę Wam polecić, którą przeczytałam dosyć niedawno, to jest bardzo świeża książka dla mnie. Jest to książka Władimira Megre, Anastazja. Ja akurat mam część chyba drugą, trzecią, nie jestem pewna, to jest Stworzenie. Jest to książka, która, można powiedzieć, opowiada o po prostu o życiu. Jest to o dziewczynie, która mieszkała całe swoje życie gdzieś tam w tajdze, bardzo, bardzo, bardzo daleko, bez, bez, bez cywilizacji, można powiedzieć troszkę, była taką samotniczką. No i właśnie jej mąż Ten właśnie Władimir opisuje jakby jej, można powiedzieć, jej doświadczenia, e, bardziej jej przemyślenia na temat życia i, i niektóre są bardzo trafne na przykład dla mnie, które bardzo czuję. I myślę, że warto się jest otwierać na też takiego typu e, opowieści czy, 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 czy historie, zależy jak ktoś do tego podejdzie, bo to też daje nam taki pogląd, że może nie do końca jest tak, jak my myślimy, może coś jest faktycznie nie tak, albo tak, tak. Um, mogę Wam przeczytać tutaj z tyłu. Nie istnieje w żadnej galaktyce struna zdolna wydać piękniejszy dźwięk niż dźwięk pieśni duszy ludzkiej. Anastazja. Zachwycająca wiedza sięgająca starożytności, doświadczenia wielu pokoleń, obserwacji sposobu życia rozmaitych społeczeństw na kuli ziemskiej doprowadziły do tego, że wszystkie tomy tej książki wykupiło ponad pięć milionów czytelników z Rosji. Również wielką popularność zyskała książka w dziesięciu państwach na obu półkulach, między innymi w Kanadzie, Stanach, Francji, Izraelu. Jest to książka... Um, mi się bardzo przyjemnie generalnie czytało. Miałam takie chwile, momenty, kiedy nie czułam tej książki po prostu. Ale potem do niej wracałam i znowu zaczynałam czuć, że, że ta Anastazja jest naprawdę cudowną istotą i, i świetne rzeczy tutaj przekazała. Także jeżeli macie ochotę, możecie sobie poczytać. Najlepiej od pierwszej części, ja jeszcze pierwszej nie czytałam, aczkolwiek ta też jest cudowna. Trzeciej książki nie mam przy sobie, jest to cały zbiór książek Reginy Brett. Mm, są to takie kolorowe książeczki, które na pewno widzieliście w empikach i, i nie tylko. Jest to taka, taki temat, mm, ona prowadzi takiego rozwoju osobistego. Też można, ona mi bardzo pomogła w zlepieniu niektórych ran w środku mnie. Dużo opowiadała o przemocy, o wykorzystaniach seksualnych, ale też także o problemach w rodzinie. I to wszystko zbiera w taką jedną super kubkę um, pięćdziesięciu lekcji na, na coś tam, na coś tam, na coś tam. Czyta się to bardzo przyjemnie. Ja wchłonęłam cały tom, kiedy miałam piętnaście lat. Um, no także um, bardzo Wam to polecam. Um, szczególnie, szczególnie bym od tego zaczęła w ogóle, bo, bo i w sensie jak czujecie, nie? Ale ja zaczęłam od tamtej książki, potem, potem była właśnie ta, a potem ta. Jeżeli chodzi ogólnie o taką ramę czasową, to gdzieś tam było na przełomie różnych lat. Mm, ale tak, Regina Brett Wam mogę polecić jak najbardziej. Broken hearted, no more darkness.
With this love, we are related in love. Give me strength with this love. We are all related in love. Give me strength with this na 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 yeah hey na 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 yeah eh eh eh.